Tak wygląda Twój mózg, kiedy uczysz się tylko z podręcznika, kiedy rozmawiasz po angielsku i kiedy później analizujesz swoje rozmowy. Wydaje nam się, że przygotowujemy się do mówienia po angielsku, siedząc nad ćwiczeniami, ale jest dokładnie odwrotnie. Kiedy z kimś rozmawiasz, wychodzisz ze swojej strefy komfortu, ale poddajesz się dwóm ważnym procesom. Pierwszy działa jak odczulanie. Małe dawki nieprzyjemnych wrażeń pomagają Ci się znieczulić na stresor, a Twoja pewność siebie z czasem rośnie. Za to, kiedy potem w łóżku o drugiej nad ranem będziesz przeżywać swoje błędy, uruchomisz ciało migdałowate, które przerzuca informacje do pamięci długotrwałej. Żebyś nigdy nie zapomniała, jak w dwa tysiące dwunastym chciałaś być fancy i zamiast spławić typa w klubie zwykłym no, powiedziałaś don't boat yourself. Jeśli chcesz skutecznie się uczyć, to możesz wziąć rozbieg na poziomie easy, na przykład na zajęciach z lektorem, a potem stopniowo wystawiać się na większe wyzwania. Wpisz w komentarzu OK, jeśli chcesz zobaczyć ofertę zajęć w Vocality.